Matyldziu, musimy wychodzić, jesteś już spóźniona do szkoły.
Co, mamo? Ja wszystko robię sama i dzisiaj będziemy robić wszystko sami do szkoły. Witajcie na kanale Ucz się, ucz się, ucz się, naucz się i ucz się. Witajcie na kanale Baw się z E P E. W tym odcinku pokażę Wam pięć typów koleżanek. No to zaczynamy! Pierwszy typ tiktokerka. Drugi typ D I Y girl. Cześć, tutaj szkolne D I Y. Ja wszystko robię sama i dzisiaj będziemy robić wszystko sami do szkoły. I jako pierwsze zrobimy zszywki. Są nudne, niefajne zszywki, szare, ble. Dzisiaj je przerobimy na super czerwone. Musicie wziąć pisak i je pokolorować. Zaczynamy. I kolorujemy. Dokładnie, żeby nie było pustego miejsca. Tak wyglądają moje zszywki kolorowe. A teraz je wypróbujemy. O, zobaczcie, jaki nudny zszywacz. Teraz go zmienimy za pomocą mini plecaczków. Naklejeczki i przyklejamy. A teraz testujemy. Czy one nie wyglądają super git, genialnie? Następną rzeczą, którą udekorujemy, jest oto ten brzydki, okropny, pogryziony ołówek. Będzie nam do tego potrzebna taśma z mini plecaczka. Startujemy.
No i co? I jak wam się podoba mój mega gwieździsty ołówek? Hmm, hmm. Następną rzeczą, którą zrobimy, to ozdobimy oto tą nudną taśmę. Będą nam potrzebne nożyczki, klej i gazeta. Na naszej gazecie odrysowujemy naszą taśmę klejącą. Moim ślicznym ołóweczkiem oczywiście. I wycinamy. I mamy już element gotowy. Czas teraz go przykleić klejem. O, mam pomysł. Następnym razem pokażę wam, jak zrobić klej. Dobra, teraz tutaj to robimy o tak i przyklejamy. Zobaczcie, jak mega fantastycznie, najgenialniej, najpiękniej wygląda moja taśma. No to do zobaczenia. Następnym razem pokażę wam. Tak, tak, na pewno pokażesz. Trzeci typ. Fit wariatka. Nie może się poddać. Trzeba ćwiczyć. Jest! Wygrałam! Ja! Czwarty typ. Kujon. Witajcie na kanale Ucz się, ucz się, ucz się, naucz się i ucz się. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkich książkach. Dobrze. Kolejną książkę, którą przeczytałam, jest Ogniem i Mieczem Henryk Sienkiewicz. Polecam. Ja czytam całość i zawsze wszystko wiem. Moją ulubioną książką jest encyklopedia. Taką małą książkę przeczytałam na wakacjach. To był genialny odpoczynek. Na przykład Na stronie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym jest socjalizm. Jest na przykład i kapitalizm oczywiście, są strajki, są teatrologia i wiele, wiele innych ciekawych, bardzo ciekawych rzeczy, które ja wprost uwielbiam. Jak na przykład jest tu dużo obrazków, co z sześćset stron są obrazki, więc wam to bardzo polecam. Jeżeli chcecie, oglądajcie mnie dalej. Ja teraz będę czytała drugą część encyklopedii. Polecam i jestem strasznie zadowolona, że wezmę tyle nauki do swojego serca. I piąty typ modnisia.
Matylda! Zaraz wychodzimy do szkoły!
Mamo, zaraz, zaraz, jeszcze się muszę pomalować. Może to nie. A może to niemodne. Ja nie mogę. To kto jest w, jeszcze w tym chodzi? Zastanowię się, ale nie. Za małe to jest. Dzisiaj się ubiorę. Mamo, zaraz przyjdę! Ubiorę się w to. No i w to. Idziemy się przebrać.
Matyldziu, musimy wychodzić, jesteś już spóźniona do szkoły.
Co, mamo? No dobra, mamuś, chodź.
A gdzie masz plecak?
Plecak? Do tego nie pasuje plecak. Muszę się przebrać. A wy jakim typem koleżanki jesteście? Jak wam się podobało, to dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, Baw się z E P E. No i do zobaczenia, pa!